Psi Patrol rusza do akcji! Ruszamy do akcji! Uratuj króliki! Naciśnij przycisk krzyżyk, aby rozpocząć. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, dostaliśmy wiadomość, że rodzinka królików zabłąkała się na wiadukt kolejowy. Rubble oczyści ścieżkę przy pomocy młota pneumatycznego, aby Chase mógł dotrzeć do tunelu. Chase może znaleźć drogę w tunelu przy pomocy superwęchu i dotrzeć do królików. Zuma może pomóc Rubble'owi przebyć rzekę na swoim poduszkowcu. Drabina Marshalla pozwoli Chase'owi wspiąć się do tunelu. Dobrze, psi patrolu, uratujmy te króliki! Rubble. Chase. Zuma. Marshall. Rubble. Psi patrolu, musimy oczyścić ścieżkę i dotrzeć do królików na wiadukcie. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Ten głaz nie zatrzyma Rubble'a. Rubble może użyć swojego młota pneumatycznego, by rozłupać głaz na mniejsze kawałki. Pomóż Rubble'owi rozłupać głaz przy pomocy młota, naciskając przycisk kwadrat.
Wspaniale oczyszczone przejście! Kontynuuj, żeby dotrzeć do króliczków. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Wycz... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Rubble może użyć swojego plecaka do zebrania tych kamieni i naprawy ścieżki. Aktywuj plecak Rubble'a, naciskając przycisk kółko. Udało ci się! Pomóż Rubble'owi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Użyj lewego drążka, aby przesunąć wybrany kamień. Naciśnij przycisk krzyżyka, by umieścić kamień w miejscu, w którym myślisz, że powinien się znaleźć. Perfekcyjnie! Tak jest! Wszystkie kamienie zostały poprawnie umieszczone, co pomogło Rubble'owi naprawić ścieżkę. Teraz możemy dotrzeć do królików. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Ta ścieżka prowadzi do wiaduktu. Rubble potrzebuje twojej pomocy, żeby usunąć z niej kamienie. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy.
Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Rubble nie da rady tędy przepłynąć. Potrzebujemy pomocy Zumy. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Spróbuj znaleźć. Dzięki za pomoc w oczyszczeniu dojścia do królików. Teraz pora na Chase'a. Pomóż mu znaleźć króliki w tunelu przy pomocy jego super węchu. Chase! Jesteśmy na dobrej drodze. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Perfekcyjnie. Tak jest! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Ścieżka jest... Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Złoty odcisk łapy został zebrany.
Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, może... Dobra robota! Po powrocie do bazy można... Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Tak jest! Perfekcyjnie! Króliki utknęły na wiadukcie kolejowym. Idź dalej tą drogą, żeby je odnaleźć. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Dobra robota! Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Której psiej umiejętności powinieneś użyć?
Udało ci się! Chase uratował króliki przy pomocy sieci. Są teraz bezpieczne i szczęśliwe. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Kolejny obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Pieski, mamy nową misję. Uratuj orła! Użyj lewego drążka, by przeglądać misję i naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Uratuj króliki! Odblokowano obrazek dla tej misji poprzez zebranie wszystkich złotych odcisków łapy. Pieski?